Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku oczywiście chciałem Was zaprosić do prywatnej grupy facebookowej. Do grupy facebookowej mogą przynależeć wszystkie osoby, które subskrybują mój kanał. Link do grupy facebookowej oczywiście jest w opisie filmu. Zapraszam także do mojego Instagrama. Link także jest w opisie filmu. Zapraszam Was także do sklepu s numizmatyka kropka p l. Moi drodzy, sklep dla kolekcjonerów. Możecie zakupić sobie tam wszelkiego rodzaju artykuły niezbędne do prowadzenia kolekcji, więc ja osobiście zapraszam do tego sklepu. Przejrzyjcie ofertę, jaką oferuję na stronach S Numizmatyka, a pewnie uda Wam się coś zakupić. A przy zakupach przyda się zawsze rabat, więc tutaj jest mój kod do tego sklepu, brzmi Rostek dwa tysiące dwadzieścia dwa. W podsumowaniu wpisujecie ten kod i zostanie Wam odjęte dziesięć procent od sumy, które, którą będziecie musieli opłacić. Dobra, moi drodzy, parę osób pytało się mnie, jak zniszczyć slab. Zrobiłem już yy, dwa filmy o polskim slabie i o slabie N G C, ale pokażę teraz, jak niszczę dwa slaby. Dlaczego je niszczę? Tworzę po prostu mm, drugi mm, zestaw monet. Jeden mam w gradingu N G C, a te tutaj monety będą po prostu w y, albumie, który zresztą zakupiłem w S Numizmatyka. Oczywiście monety będą w holderach. Holdery także sobie zakupicie w S Numizmatyce. Yy, wszystkie monety, które wydłubuję z mm, slabów, lądują w takich czarnych holderach od firmy Leuchtturm. Są to dwudziestopieńciomilimetrowe, dokładnie jak średnica złotówki. Moi drodzy, widziałem wczoraj, nie wczoraj, przedwczoraj filmik, jak rozebrać slaba bez używania młotka. Stary jakiś ręcznik.
W ten sposób zawijam monetę. W sumie gościu miał klucz francuski, ja no niestety nie wiem gdzie, gdzie się ukrył mój, więc użyję takiej żaby. Spróbujemy. Moment, to, to jednak za mała średnica jest. Czekajcie, cholercia, no. No i ten ręcznik też jest trochę kuźwa za duży. Zawołam żonę, poproszę ją o trochę papieru. Teresa! Teresa! Daj mi pa- ręcznik papierowy, proszę cię. Przynieś mi z dwa blaty papieru. Bo jednak ten ręcznik jest za gruby i yy, nie mogę objąć to, tego, to, tą żabką. No facet to robił kluczem francuskim, a ja to zrobię żabką. No niestety, yy, tak jak już powiedziałem, ręcznik jest za gruby, więc spróbujemy przez papier. On to chycił w ten sposób. Czekajcie chwilę. Mhm. I po prostu ścisnął. Delikatnie. Jakby mi to nie wyszło tak jak jemu, mam pod ręką jeszcze młotek. Coś tam szczeliło, bo było słychać jak trzeszczy. No ale jak widać, no te slaby naprawdę są cholernie wytrzymałe. Więc polecimy starym sposobem. Tak. Tu damy jeden młotek. Tu damy momento. Hop. No już się... No poczekajcie, zrobimy.
Już słyszałem, że pykło, ale, ale się nie chce otworzyć. Jeszcze spróbujemy raz w ten sposób, ale bez żadnej ścierki, szmatki. Zobaczymy, co z tego pójdzie. No, ewidentnie chce się otworzyć i się otworzył. Nie chcę, ja po prostu te pudełka zostawiam sobie. W razie jakby ktoś miał wątpliwości, że któraś moneta nie pochodzi z gradingu, więc to sobie zaraz zapakuję. Aj, nie ma miejsca. To był rocznik osiem, sześćdziesiąt osiem, a teraz spróbujemy rozbroić osiemdziesiąty drugi. Szeroka data. Spróbujmy. No kurde. O. Okej. Puściło. No jak widać, że nie. Pęknąć, pęknął, no ale nie chce się otworzyć. Spróbujemy jeszcze. Już się otworzył. Jak widzicie, naprawdę cholernie mocne są te slaby. Albo ja po prostu nie mam tyle siły w rękach, co ten gość na filmiku. No ale już następny slab jest otwarty.
Także mamy uwolnione już dwie złotóweczki. Poczekajcie, zabiorę ten Majdan. Ops. Eee, jakiś pył teraz się tu zebrał. No i co robimy? Holderek czarny na ekstra monety. Ops. Centralnie do środka, bez większego dotykania. Ustawiamy sobie na wprost. Zamykamy i na ciasno. Złotóweczka sobie tu siedzi już. Zaraz zrobimy też na opis sobie na tej monecie. Oczywiście tutaj umieszczę rocznik. Tu będzie napisane, że jest to N G C M S sześćdziesiąt pięć. Jak widzieliście, no naprawdę nie pierwszy raz rozbijam slaby i próbuję wszelkich sposobów, tak żeby jak najmniej e, uderzyć e, w slab. Dobra. A może Wam pokażę, bo w slabie to zupełnie inaczej wygląda. Zobaczcie. Może troszeczkę światło przestawię. I ta moneta dostała M S sześćdziesiąt cztery w N G C. Oczywiście ma tam jakieś mikroryski, no ale pełno lustro mennicze. Dobra. Jeszcze o, jest na wprost. I zamykamy. Teraz ściągnę rękawiczki, bo jednak będę pisał. Op. Czekajcie, sobie wytrę ręce. To się zapociły trochę.
Mam tu taki ekstra marker, tylko muszę sprawdzić, czy to był na pewno ten. Tak, dobra. A więc mamy tutaj rocznik sześćdziesiąty ósmy, więc piszemy jeden, dziewięć, sześć, osiem, N, G, C, M, S sześćdziesiąt cztery. Muszę poczekać, aż przyschnie i z drugiej strony wpiszę ten numer, który jest numerem weryfikacyjnym w N G C. Tutaj napiszemy sobie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa N G C M S sześćdziesiąt pięć. No trochę to potrwa, zanim mi to wyschnie. I tak właśnie będę pomału wymieniał wszystkie monety. Oczywiście slaby. <clears throat> Slaby będę zostawiał. Moi drodzy, dla osoby, no, która może kiedyś będzie chciała odkupić od mojego syna tą kolekcję i będzie miała tutaj pudełka od N G C, że ta moneta po prostu była w tym. Już mam takich slabów roztrzaskanych, moi drodzy, pięć albo sześć. Znaczy z tymi pięć albo sześć. Ale po prostu zostawię je. Czekajcie, źle wsadziłem. Tak to miało być. O. I w ten sposób właśnie ja osobiście sobie wymieniam monety na czarne holderki. No i docelowo chcę, żeby wszystkie monety były w czarnych holderach właśnie z gradingów N G C. Dobra. Dzięki za uwagę, moi drodzy. Dziękuję za suby, łapki, komentarze oraz zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji. Więc jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.